Dwie i będziemy, postaram się jak najszybciej. No wszystko mam gotowe, za chwilę.
Przepraszamy za opóźnienia, ale, ale ten.
Trochę się męczyliśmy z telefonem, żeby dojść.
Ale życie, życie prywatne i tak, tak, tak wyszło.
<laughs> Tak. Cześć, cześć.
Cześć wam, cześć. Okulary sobie mogłem wziąć, bo znowu nic nie widzę.
Jak ty zarosłeś. <laughs>
Ogolę się. Ogolę się. Dzisiaj, jutro, może w, może w sobotę.
Także no jak, jak mówiliśmy wcześniej, no dzisiaj do zgarnięcia jest zestaw szczupakowy. Wygrywa jedna osoba. Za chwilę zrobimy losowanie. Zaraz wam pokażemy co, gdzie i jak.
Wszystko po kolei, po kolei wytłumaczymy to, co, co tam robimy i że, żeby nie było, nie było ściemy.
Siema, siema wszyscy.
I ten, i
O, First Williams, zobacz, jest. <laughs> No zobacz, idzie, idzie sporo osób, także możemy już powoli zaczynać. Także live'a też udostępnimy na Facebooku, jeżeli ktoś tam przez Facebooka nas obserwuje. Także co, zaczynamy? Zaczynamy, nie? Na szybkiego, nie będziemy przedłużać.
mm, idziemy? Jedziemy?
Idziemy, no już mamy, patrz, sześćdziesiąt osiem osób, także.
No to dobra, dobra.
Dobra, cześć wszystkim, dobra, zaczynamy.
Cześć, my, my się musimy przesiąść na, na, na komputer i ten, i, i zaczynamy.
Dobra. Także lecimy z koksem. Maciek siada na tron. Czekaj, tak ustawię, żeby było widać. Weź na wielką głowę.
Ej!
No to dobra, jesteśmy na naszym kanale, będziemy kopiować link do konkursu.
Tu jest, tu jest film konkursowy, żeby udostępnij, kopiuj link.
Czyli
Yy, I tu mamy już program, tu wpisujemy, yy, wstawiamy link z, z filmu i tu robimy yy, odpowiedzi, odznaczamy, że tam jak kilka osób dało, dało odpowiedź, to, to, to będzie tylko jedna z ich brana.
program. Dokładnie.
I tu wstawiamy słowo, które było potrzebne,
Żeby wziąć udział, czyli osiem tysięcy.
osiem tysięcy.
No dobra, i teraz będzie ładować komentarze. Piszcie, czy w ogóle dobrze widać, bo nam, nam wszystko pokazuje dobrze, także napiszcie jeszcze, zanim zaczniemy losować, czy dobrze widać. Daj bliżej ekranu. Dobra. Lepiej? Jest ok, dobra. Dobra, tak będę trzymał. Dobra, komentarzy dość było dość sporo, chyba około, około tysiąca chyba, nie?
dziewięćset coś, no.
No, także zaraz tam załaduję, pokażę co i jak. No tak jak mówiliśmy, jedna osoba wygrywa, no ale nic. Zapowiem jeszcze wam, że w ciągu miesiąca zrobimy kolejny konkursik. Tak jak mówiliśmy wcześniej, zaległe okonie, także będzie zestaw okoniowy. Także już komentarze kończy ładować. Komentarzy ponad tysiąc, ale podejrzewam dziewięćset piętnaście komentarzy z, z osiem tysięcy, także no nic.
dziewięćset piętnaście.
Maciek, gotowi?
Dobra.
Losujemy.
Losujemy.
Tak, i poszli.
Dorota Silenko.
Dorota Silenko.
Także gratulujemy.
Gratulujemy. I, i co? I, i proszę się odezwać w, w przeciągu i, i, ilu? Pięciu dni.
Pięciu dni ta, tylko chodź siądziemy, tam będzie lepiej widać.
No.
Także gratulujemy. Tak jak mówiliśmy, jeszcze na Facebooku wstawimy też pościg z live'em, wpiszemy kto wygrał, co i jak. Także prosimy o wysłanie adresu. No i co? To było na tyle. No ogólnie dziękuję Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy, bo naprawdę nie spodziewaliśmy się tylu komentarzy.
No naprawdę dużo.
Yy, naprawdę jesteśmy mega zaskoczeni i, i co? I pani Dorocie gratulujemy.
Dokładnie.
I, i co? I w, co? W przeciągu pięciu, pięciu dni najlepiej, żeby, żeby się do nas odezwała.
Pięciu dni, tak, żeby się odezwać.
Yy, czy tam jest, mamy na Facebooku, czy, czy na Facebooku też jest, no, znaczy mamy też sw- swojego maila, to na mailu można się odezwać i
Także tak. No nic, tak jak mówiliśmy, będzie konkurs okoniowy jeszcze w ciągu miesiąca podejrzewamy, to ogarniemy. Także będziemy losować jeszcze raz. No i co? Widzimy się nad wodą.
tak jest.
Ostatnio męczymy głównie szczupaki.
Tylko szczupaki, bo no, taki okres mamy, to, to, to walimy, a ostatnio ładnie się dzieje, to
Tak, na razie taki okres jest, że... Ta, a okonia ogólnie będziemy też robić podejście. Już robiliśmy kilka podejść, niestety na razie tam pojedyncze sztuki, nic się dużo nie wydarzyło. Także no co, będziemy jeszcze podchodzić, nie? No jeszcze mamy sporo zielska na rzece przy dnie, także jest ciężko trochę połapać. No ale woda ostatnio była wysoka, wypłukała zielsko w większości. Także będzie dobrze. Także nic, zapraszam Was na kolejne odcinki.
dziękujemy jeszcze raz i trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.
Dziękujemy, trzymajcie się. Na razie, cześć, hej. Dobra było. <laughs> Dobra.
Nie wiem jak, najgorszy jest to, a krzyżyk.
Krzyżyk, krzyżyk. Dobra jest, no.